Cześć, witajcie na kolejnym odcinku z Wielką Krzyżówką. Jest to ostatnia krzyżówka z paczki z numerem drugim. Zobaczymy, jak się dzisiaj spisze. I do krzyżówki dołączyłam megalinię, diamentowy milion, bonus siedem, rubiny, szafiry, ekstra pensja i pieniędzy jak lodu. Wkład stówkę, także no nie mały. I zobaczmy tutaj na początek pieniędzy jak lodu z numerem piętnastym. Wygrywające liczby to dwanaście, dwadzieścia pięć, dziewiętnaście oraz czterdzieści cztery. O, i jest czterdzieści cztery, dalej czternaście, trzydzieści trzy, dziewiętnaście jest druga wygrana, czterdzieści dwa, trzydzieści sześć, dwadzieścia dziewięć, dwanaście trzecia wygrana, dwanaście czwarta i trzydzieści cztery. Tutaj mam piątkę, dziewiętnastka, piątka i pod dwunastkami piątka. Także dwadzieścia złotych, G i G. Pierwsza zdrapka wygrana. No to zobaczmy sobie zadyszkę. Może bonus siedem z numerem ósmym. Szukamy pliku albo siódemki. A są narty, cytryna, zegar, biedronka, kwiat, gwiazda, klips, wiśnie, kawa, słońce i piłka, plecak, karta, awokado. No nie szukamy tych, tych symboli. Chmura podkowa, perła, o jest plik, czyli jest tutaj też wygrana, a ten plik daje dziesięć złotych. No to teraz jedna z tych za dwadzieścia. Mam diamentowy milion z numerem dziewięć. Tutaj szukamy kasy, portfela albo dolara. Jest słońce, narty, zegar, cytryna, podkowa, kwiat, piłka, biedronka, chmury, moneta, awokado, gwiazda.
Kawa i wiśnie, serce i winogrono, okulary, plecak, perła, balsam, arbuz, ananas, palma, rower i korona. No niestety dwudziestka się wyłamała i przegrana. To teraz zobaczmy ekstra pensję. Numer dwadzieścia dziewięć. Wygrywające liczby to dwadzieścia siedem, siedem, dwadzieścia osiem i dwadzieścia dwa. A ja mam cztery. No napis trzydzieści pięć, osiem, piętnaście, czternaście, sześć, dwadzieścia dwa jest wygrana, dwadzieścia siedem druga wygrana i dziewięć, dwadzieścia dwa daje piątkę i dwadzieścia siedem daje piątkę. Literki E potwierdzają. Rubiny szafiry z numerem trzecim. Wygrywające liczby to pięćdziesiąt pięć, jedenaście, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt osiem oraz pięćdziesiąt siedem. Mam pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści osiem, trzydzieści cztery, no to już wiadomo, że tutaj nie będzie, siedemnastki też nie, dwadzieścia jeden blisko, dwadzieścia cztery, czterdzieści sześć, osiemnaście, czterdzieści jeden. Nam potrzebne są same pięćdziesiątki. pięćdziesiąt cztery, no ale akurat nie ten. szesnaście, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt sześć, no nie ma, czterdzieści siedem i pięćdziesiąt dwa. Ach, J i szkoda, że symbol się nie trafił. I P. Dobra, to przegrana. Zobaczmy, co na to mega linię z numerem siódmym. I tutaj mamy tak, pierwsze dwa symbole to szminka i moneta. Szminka tutaj na pierwszym jest. No i to by było tyle. Dobra, no to dalej zobaczmy dwa symbole. Kokos, rower.
Ok, już jestem. Kokos i rower. Dwa kolejne symbole. Mam tutaj kokosa. Tutaj. Tutaj. E, tu jest jeszcze kokos i tu. No, rowerka chyba nie widziałam. Nie widzę. Może później znajdę. Łódź i auto. Tutaj mam autko. Tutaj auto. Dobra. Dalej liść i lody. Tu nie ma, nie ma. Liść i lody. Lody się znalazły. Dobra, i to tyle. Dalej wiśnie, korona. Tutaj widzę koronę. Tutaj są korona i wiśnie w jednym. Tutaj wiśnie. Hmm, tutaj nie widzę. Tu widzę koronę. Dobra, i to tyle. Teraz pierścionek i klapki. U góry nie ma, ale są tutaj. Tutaj jest też pierścionek. Tutaj. Kolejny. Są też klapki. Dobra. Teraz kłódka, motyl. Jest tu motyl. Tutaj są motylki. Tutaj motyl, motyl i motyl. Flaming i foto. Jest foto. Tu mam flaminga. Foto i foto. Kolejne. Dalej serce i tęcza. Jak tutaj nie widzę, tutaj nie widzę, tutaj też nie, tutaj jest serce, tutaj tęczy nie było w ogóle, winogrono oraz piłka.
Z winogrono. Tutaj piłka. Winogrono. No i tu, tu jest jeszcze winogrono. Teraz podkowa i pióro. Mam podkowę tu. Tutaj pióro. No i chyba tyle. Prezent kości. No to tutaj są. Tutaj też. Tu są kości. Dalej. Tu prezent. Prezent i kości. Prezent, prezent. Kości i prezent. A w ostatnim nie ma. Klucz, gwiazda. Jest gwiazda. Tutaj mam klucz, klucz, gwiazda, klucz i tu gwiazda oraz tu gwiazda. Ostatnie dwa, cytryna i słońce. No tak u góry tutaj zabrakło. Tutaj mam słońce, cytryna. No tu też są, ale nic nie dają. Tutaj cytryna. Tutaj też zabrakło. No i w ostatnim też zabrakło. No dobrze, a w bonusie jest świnka. Także linie przegrane. To zobaczmy teraz tą wielką krzyżówę. Ostatnią z paczki. I tak, w różowej utworzyło się Newa i Ada. W bonusie nie ma, w zielonej nie ma. I patrzymy, dwa kolejne, dwie kolejne literki, jest to Y oraz J. Jest Y w bonusie, jest tutaj, tu mam J, tu jest Y, a teraz na zielonej tu są literki J, Y, Dalej I oraz O. Są tu w bonusie. I na różowej. No dobra, teraz na zielonej. No jest kilka tutaj drapania. Tu są jeszcze literki O, tu jest O. E, chyba te, tu jest jeszcze jedno O. I to chyba tyle. I zobaczcie, nic się nie utworzyło. Kolejne dwie litery. Jest to M oraz Z. M mam tutaj. Jest na różowej Z. I tutaj jest Z, a tu jest K. Tu jest M, Z, Z. Mm. No dobra, i to by było pewnie tyle. No a teraz na zielonej. Tu mam M. Tutaj. Tutaj jest M, pierwsze słowo. No i to tyle. Tu było jeszcze A, którego zapomniałam wydrapać. Dalej dwie następne literki to T oraz P. W bonusie nie ma, ale było Z. Tutaj na różowej T. Tutaj mam P. T i P. A tu było jeszcze O.
I na zielonej tworzy się słowo atom. Tutaj mam T, tutaj jest P, tutaj mam słowo monoteizm, tu było P, T, P i T, T i T. No i to tyle. No dobra, ostatnia literka jest to L. W bonusie jej nie ma. Tutaj mamy L na różowej, a zostają dwa słowa. Tutaj był jeszcze P. Mamy tutaj L, tutaj, tu. No i to tyle by było. Dobra, w bonusie by było trzydzieści. Niestety nie mamy nic. I podsumowanie jest dzisiaj takie, że te zdrapeczki są przegrane, ale mamy też tutaj wygrane i jest tak. Dyszka w ekstra pensji, dwadzieścia w pieniędzy jak lodu jest trzydzieści i dyszka w bonus siedem, czterdzieści złotych. No jest spory minus. Jeśli ktoś nie oglądał wszystkich odcinków z całej paczki, może sobie tam zajrzeć. Nie będę robiła takiego ogólnego podsumowania, ile z całej paczki było wyciągnięte. Kto oglądał, na pewno wie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam na kolejny odcinek. Pa!